Szukasz materaca, który łączy w sobie tradycyjny komfort z nowoczesnymi rozwiązaniami. Poznaj materac Space, naszą kolejną propozycję w strefie dobrego produktu. To idealny wybór dla tych, którzy cenią sobie zdrowy sen, doskonałe podparcie ciała i nowoczesny design. Materac Space to połączenie dwóch wysokiej jakości pianek, które gwarantują nie tylko stabilne podparcie, ale także dobry i regenerujący sen. Dodatkowo w tym modelu zastosowaliśmy specjalne nacięcia, które tworzą siedem stref komfortu. Dzięki temu materac dopasowuje się do naturalnych krzywizn Twojego ciała, zapewniając maksymalny komfort i wsparcie dla kręgosłupa. Jakie pianki zastosowaliśmy w modelu Space? Pianka wysokoelastyczna zawiera liczne pęcherzyki powietrza, które nie tylko poprawiają wentylację materaca, ale także zapewnia przyjemny, chłodny sen. Pianka Resilience to trwałość i idealne podparcie. Pianka o wysokiej odporności na odkształcenia gwarantuje doskonałą izolację termiczną i optymalne podparcie dla kręgosłupa. Dzięki niej materac Space zachowuje swoją formę przez lata, zapewniając komfort na najwyższym poziomie. Materac Space został wyposażony w unikalny pokrowiec o tej samej nazwie. Jego siateczkowa struktura umożliwia bardzo dobrą wentylację wkładu piankowego, co umożliwia usuwanie zanieczyszczeń na zewnątrz. Dzięki takiemu rozwiązaniu znacznie zwalnia się tempo namnażania się wszelkich drobnoustrojów, które powodują alergie, a także sprzyja prawidłowemu odprowadzaniu wilgoci. Dzięki temu Twój sen jest bardziej higieniczny, a materac pozostaje świeży na dłużej. Materac Space to połączenie sprawdzonych rozwiązań i innowacyjnych technologii. Dzięki wysokiej jakości piankom i funkcjonalnemu pokrowcowi zyskujesz nie tylko wygodę, ale także zdrowy, regenerujący sen.